Jeżeli jesteś osobą ultrakłótliwą, nigdy się z nikim nie zgadzasz i zawsze ty wiesz najlepiej, to ten materiał raczej nie będzie dla Ciebie. Natomiast jeżeli czasem zdarza Ci się z kimś zgodzić i być może chcesz to robić w języku angielskim, to z całą pewnością znajdziesz tutaj bardzo, ale to bardzo przydatne do tego słowa. Nie wyobrażam sobie istnieć w środowisku anglojęzycznych bez słów, o których tutaj za chwilę będziemy opowiadać. Oczywiście większość z nich zakładam, że znasz, ale czy na pewno używasz ich w odpowiedni sposób i w odpowiednich sytuacjach? A jeżeli tak, to czy masz stuprocentową pewność, co one oznaczają? Tak więc dziś porozmawiamy sobie o angielskich słowach, które wyrażają aprobatę, potwierdzenie słów Twojego rozmówcy, takie przytaknięcie, czy też zwykłe zgodzenie się na coś. Mało tego, a może w sumie przede wszystkim, pomogę Ci też z wymową. Spróbujemy popracować nad Twoją wymową, żeby była ona adekwatna, żeby Twój rozmówca miał stuprocentową pewność, co do niego mówisz. Więc zacznijmy chyba od pierwszego słowa, które może być zabawne. Może być zabawne dla Polaków, którzy słyszą to słowo wymawiane w taki charakterystyczny sposób. Nie wiesz, o co chodzi? Mniejsza o to. Tym słowem jest sure, czyli no właśnie, jak to wypowiesz? Zastanów się teraz. I tutaj taka ciekawostka. To słowo jest jednym z tych słów, przy których rozpoznasz, czy masz do czynienia z Brytyjczykiem, czy z Amerykaninem. Ponieważ prawdopodobnie Amerykanin wymówi to coś w stylu <clears throat> sure. Jest tam gdzieś próba tego wymówienia R, takie sure, sure, takie sure. You're right. Z kolei Brytyjczyk dla odmiany powiedziałby coś w stylu, no właśnie, tutaj możliwości jest wiele, jaki Brytyjczyk, z jakiej części Wielkiej Brytanii, ale będzie to na pewno coś bardziej miękkiego, nawet coś w stylu sure, a nawet niektórzy Brytyjczycy mogą to wypowiedzieć wręcz jako sure, takie sure, a sio mi stąd, sure, dokładnie tak. Czyli Amerykanin coś w stylu sure, czy też sure, a Brytyjczyk w ogóle nie bierze pod uwagę tego R na końcu, tego dźwięku, który mógłby brzmieć jak połykane R, tylko powie raczej coś w stylu sure, yeah, sure. Tak może nawet to brzmieć. A jak ty możesz to powiedzieć? No właśnie, możesz powiedzieć po prostu sio, możesz powiedzieć siu i też cię zrozumieją. Możesz powiedzieć sure, też będzie ok, też twój anglojęzyczny rozmówca to zrozumie. No właśnie, ale co to w ogóle znaczy? Bo my tak rozmawiamy o tym słowie, a być może ktoś nie wie, co w ogóle znaczy to słowo. Więc najczęściej to słowo możemy sobie przetłumaczyć jako pewnie, jasne. Dla przykładu weźmy jakieś zdanie. Could you give me a phone number? Czy możesz podać mi swój numer telefonu? Mój rozmówca mógłby odpowiedzieć yeah, sure. Czy jeżeli nie chciałby imitować żadnej wymowy, mógłby czy mogłaby też powiedzieć yes, sure. Tak więc możemy powiedzieć po prostu yes, sure i zakładam, że większość naszych rozmówców nie będzie miało problemu z tym, że właśnie my coś potwierdzamy. Tak, jasne. Możesz mi dać swój numer telefonu? Tak, pewnie. Can I check it? Yes, sure. Czy mogę to sprawdzić? Tak, jasne. Więc jest to takie pewnie, jasne. Czasem też nie ma sprawy. Widzisz, w zależności od kontekstu. Więc jeszcze raz, jak wymówisz to słowo? Spróbuj. Nie słyszę? Okej, wierzę, że jest doskonale, dlatego możemy przejść do kolejnego przykładu, którym jest słowo right. No właśnie, to słowo right może mieć wiele znaczeń, bo może oznaczać prawą stronę, on the right side. Łączy się też z wieloma różnymi słowami, tworząc takie kombinacje potwierdzenia czegoś, ale takie samo w sobie right także może oznaczać prawda. Yes, right. Tak, to prawda. Albo you're right.
Masz rację, czyli jakby ty jesteś right, ty jesteś prawda. No, taka logika, ale jak najbardziej przekazuje to znaczenie tego, że się z kimś zgadzamy. I znów w wielu sytuacjach to może być synonimem tego słowa. Możemy używać tego zamiennie, ale weźmy kilka życiowych sytuacji. Podchodzi do mnie człowiek i mówi you are Darek. Może nawet dodać tutaj right? Czy ty jesteś Darek? Ty masz na imię Darek, prawda? Ja mógłbym odpowiedzieć samo right, czyli po prostu prawda, zgadzam się z tą osobą, ale na przykład mogłaby być sytuacja, w której ja mówię do mojego rozmówcy you thought I'm a soldier, a mój rozmówca się uśmiecha right, I was wrong. Czyli tak naprawdę on mówi tak, pomyliłem się, bo myślał, że jestem żołnierzem. Więc widzisz, kwestia znalezienia kontekstu. Right to po prostu takie prawda, a prawda cię wyzwoli. Albo na przykład jedziemy samochodem z moim znajomym Amerykaninem, który przez całe swoje życie jeździł na automatycznej skrzyni biegów. Więc ja mówię do niego you have to change gear. A on oczywiście wszystko doskonale wie i mówi right, right, I know. Czyli znów jasne, wiem. Więc chyba już wiemy, o co chodzi z tym right. Z całą pewnością wiesz, jak tego używać. Przechodzimy dalej. Uwaga, uwaga, wszystko, co za chwilę usłyszysz, jest imitacją wymowy anglojęzycznej, dlatego nie zatykaj swoich uszu. Yup i yep. Te słowa także mogą oznaczać tak. Yup i yep w wielu sytuacjach będą synonimami. Pewnie jest między nimi jakaś drobna różnica, gdyby ktoś się bardzo mocno chciał w nie wgryźć. Natomiast gwarantuję Ci, że w 90% sytuacji będą one używane zamiennie. Czy warto ich używać? To już inna sprawa, ponieważ jest to raczej taka forma bardzo nieformalna. Może nie aż tak bardzo, bardzo nieformalna, ale wiesz, używają tego raczej znajomi między sobą niż na przykład byśmy tak mówili do naszego szefa. On daje nam jakieś polecenie służbowe. I have a task for you, so you have to do this and this. To wtedy raczej nie odpowiemy yep, alright. Tylko prawdopodobnie użyjemy jakiegoś innego, bardziej formalnego słowa. Pamiętaj, że to yup and yep to są takie słowa nieformalne. Porównywalne jest to do naszego ta, takie ta. Takie czasem coś niedbałego, ale mimo wszystko ludzie tak mówią między sobą, więc chyba warto to znać, prawda? Right? I myślę, że tutaj śmiało byśmy mogli do nich dopisać jeszcze dwa. Yeah and yeah. Yeah and yeah. Znów takie nieformalne możliwości na powiedzenie ta. Tak. Czasem takie nie tyle niedbałe, co po prostu takie szybkie. Takie ta, jasne, okej. I kiedyś nawet było w komentarzach takie pytanie, czym różni się to yeah, więc jeżeli tobie zdarzyło się nad tym zastanawiać, to już teraz wiesz, że to yeah jest tą taką, o czym już chyba wspominałem kilkanaście razy, formą nieformalną. Forma formalna, forma nieformalna. Więc zróbmy sobie jakieś przykłady. Are you ready? Czy jesteś gotowy? Jesteś gotowa? Moglibyśmy odpowiedzieć którymś z tych słów. Yup, yep, yeah and yeah. Albo kompletnie inna sytuacja. Is it $500? Yeah, I know. It's so expensive. To co, rozchodzimy się? Czy jeszcze jedno? Kiedy zapytałem, czy robimy jeszcze jedno, ktoś z Was mógł odpowiedzieć absolutely. I to słowo to jest takie trochę fałszywe, ponieważ jest to fałszywy przyjaciel. Znasz fałszywych przyjaciół w angielskim? To są takie słowa, które mogą swoim wyglądem wskazywać na inne znaczenie. Ponieważ my w języku polskim, mówiąc absolutnie, zazwyczaj, mówię w większości sytuacji, zazwyczaj mówimy absolutnie nie. Czyli to absolutnie jest automatycznie takim zanegowaniem czegoś. Natomiast w języku angielskim mam wrażenie, że to jest odwrotne. So absolutely jest powiedzeniem tak na nasze pytanie. So you say you like it? Absolutely. Więc mówisz, że ci się to podoba? I to absolutely oznaczałoby absolutnie tak. Oczywiście, zdecydowanie. Can we do it? Absolutely. Czy możemy to zrobić? Oczywiście. Will they win the match?
Absolutely. A jeżeli mówimy o absolutely, to nie może zabraknąć też definitely, czyli zdecydowanie, bez wątpliwości. Przykład. Do you want to go for a walk? Na przykład dzwonię do ciebie. Ty możesz odpowiedzieć definitely. Czy chcesz iść na spacer? Zdecydowanie tak. To jest potwierdzenie czegoś tak pewne, jak to, że jutro wzejdzie słońce. Weźmy inną sytuację. Zadaję ci pytanie, używając tylko jednego słowa. Ice cream? A ty odpowiadasz definitely, czyli zdecydowanie tak. Mógłbym też na przykład zaprosić cię na coś do picia. Tea? Definitely. I will think about it. Zostało nam jeszcze jedno słowo. Tym słowem, które prawdopodobnie znasz, jest. I tutaj już można by wrzucić ciekawostkę, że słyszałem różne formy wymowy tego słowa. Najczęściej słyszy się to słowo jako exactly. Takie exactly. To T jest T niemym. Po prostu go tam nie ma. Exactly. Możesz powiedzieć płasko exactly. Natomiast zdarzało mi się słyszeć od native speakerów i tu mam wrażenie, że częściej od Brytyjczyków, że to T gdzieś tam było wtrącane. Exactly. Takie exactly. To T czasem bywa bardzo szybkie, może ciężko je wychwycić, ale ono tam występuje. Exactly. Natomiast jeszcze raz podkreślam, zdecydowanie częściej usłyszysz to bez T. Exactly. I to bym przetłumaczył jako bez wątpliwości. Myślę dokładnie tak samo, jak ty mówisz. Exactly. I think she looks like her mom. Exactly, I think the same. So I think this product is for everybody. Everyone can afford it. Myślę, że to jest dla każdego. Każdego na to stać, każdy może sobie na to pozwolić. Exactly. It's not very expensive. I zanim zakończymy, ja tylko przypominam, natomiast jeżeli ty znasz jakieś ciekawe słowa tego typu, w których z kimś się zgadzamy, to koniecznie dorzuć je w sekcji komentarzy. I na koniec warto też dodać, że wiele z tych słów mogą być synonimami, możemy ich używać zamiennie, więc teraz będzie ci po prostu łatwiej, ponieważ kojarzysz już ich znaczenie, wiesz, co za sobą niosą. Czy są to wszystkie słowa? Absolutnie nie. Z pewnością jest ich więcej, dodatkowo będą też różne zdania, ale liczę na Twoją pomoc. Dorzuć coś ciekawego w sekcji komentarzy. Pozdrawiam, cześć!